Kamil Minda, dzień dobry.
Witam wszystkich, dzień dobry.
No i zbliżamy się do finiszu, czyli walki, a dzisiaj konferencja prasowa. Jakie wrażenia?
No wrażenia, pierwsze koty za płoty, cały show już się rozpoczął, walka już za 3 tygodnie. No, konferencja jak to konferencja, z naszej strony nie było jakichś tam nieporozumień ani dymów.
Wiadomo, szacunek sportowcy, tak?
Szacunek bardziej taki sportowy, ja też bym chciał do tego pojedynku podejść w taki mocno sportowy sposób.
Jak w ogóle w tej chwili notowania patrzyłeś mniej więcej, bo wygląda na to, że Daniel jest faworytem tego starcia.
Tak, Daniel jest faworytem, ale to mi nie przeszkadza.
Przygotowania idą w tej chwili dobrze, bo widzieliśmy się na treningu, przygotowywałeś się, ale minął tydzień od tego czasu.
No tak, treningi idą zgodnie z planem. Trenuję z trenerem od boksu. Bardzo czuję dobrze swoją szybkość, szybkie ręce. Aż sam jestem w szoku, że na tą wagę jestem taki szybki. Także jestem bardzo optymistycznie nastawiony do walki i w ogóle tych przygotowań.
Jeśli chodzi o tą formę bokserską, to tak naprawdę to jest życiówka taka twoja, jeśli chodzi właśnie o tą płaszczyznę?
Chyba tak, coraz lepiej mi to wychodzi i robię te tarcze na sparingach. Muszą zakładać sobie te tarcze, bo strasznie im te doły obijam, nokautuję ich na doły. No i dobrze się czuję, mam dobrego trenera od boksu, trenera Antosiewicza. Naprawdę fajnie ten boks teraz wygląda, coraz lepiej, coraz lepiej i jestem bardzo zadowolony.
Z ilu mańkutów mogłeś w ogóle skorzystać w sparingach?
Dwóch mańkutów, no nie. A teraz, znaczy, dzisiaj akurat robiłem z Kubą Mozgą, a Kuba robi w dwóch pozycjach, w prawej, w lewej, no i robił dzisiaj mańkuta, no i też robiłem z nim, to przerobiłem trening sparingowy. No i fajnie, fajnie, dobrze czuję, no nie. Chodzę na nogach, spoko, bardzo dobrze, jestem pozytywnie nastawiony.
3 tygodnie do walki, to co jeszcze można zrobić, żeby coś, powiedzmy, wzmocnić?
No szybkość, no i taktyka, nie? Taktyka. Tutaj taktycznie trzeba cały czas pracować. Wiesz, z mańkutem się walczy inaczej niż z praworękim zawodnikiem, nie?
Taktycznie trener Okniński zna doskonale Daniela, bo trenował u niego. Myślę, że gdzieś tam na tej przestrzeni czasu zupełnie inaczej walczy niż to, co trener pamięta i gdzieś tam tobie przekazuje?
Nie no, Daniel jest takim starym zawodnikiem, że już nic nie zmieni w swoim stylu. No walczy jak walczy, idzie do przodu, idzie jak taran. No wiesz, no mi to wcale nie przeszkadza, bo w sumie to mam też taki podobny styl do Daniela, bo ja też muszę, znaczy muszę, no mam taki styl, że idę do przodu i biję się, no nie? No i to akurat będzie fajne zderzenie, bo będzie można zobaczyć dobre wymiany i wydaje mi się, że dużo ludzi też będzie Bo bardzo ciekawych tej rywalizacji. Wydaje mi się, że wydaje mi się, jestem pewny, no bo niestety przez kontuzję zostałem, nasza walka z Labrygą została przerwana. Wydaje mi się, że była najbardziej atrakcyjna sportowo i najlepiej się ją oglądało pod względem sportowym. I wydaje mi się, że teraz to też powtórzymy z Danielem i też damy najlepszą walkę sportową na tej gali.
No tak wszyscy sytuują, że tutaj w tym pojedynku sport będzie głównym przesłaniem. Między wami tam gdzieś nie było jakichś napięć, nie czułeś takiego, jakby to powiedzieć, poza tym, co standardowo przeżywa się, kiedy spotyka się dwóch zawodników walczących ze sobą.
No nie, nie, nie.
Mówię o atmosferze freak fightów, czy ona się gdzieś wam tam nie udzieliła.
Nie, Daniel jest, widzę, że jest taki negatywnie nastawiony do tego wszystkiego. No wiesz, nasze rozmowy też nie wychodzą poza jakieś tam ramy przyzwoitości i w jakiś sposób normalny wobec siebie się zachowujemy. Także wszystko jest na jakimś tam poziomie. Wiadomo, że tam Danielowi dogryzam, no ale mówię mu to, co naprawdę przeżyłem, on temu zaprzecza, ale to mniejsza z tym. Skupmy się na tej sportowej rywalizacji, bo tutaj naprawdę trzeba dać dobry show i pokazać się z bardzo dobrej strony. Daniel pokaże swoje dobre umiejętności, ja też, a wydaje mi się, że to będzie bardzo atrakcyjne dla wszystkich, dla kibiców, że będą na pewno zadowoleni z tej gali, bo nie będą musieli oglądać tych freaków, bo niektórzy na pewno nie, też będą chcieli zobaczyć jakąś dobrą sportową walkę, no nie? I na przykład dzisiaj rozmawiałem z kibicami, no to no, część ludzi naprawdę też czeka na tą walkę, no nie?
No
Albertem Sosnowskim rozmawiałem i Albert Sosnowski był też, byłem takim w szoku trochę, bo Albert mówi, że czeka bardzo na tą walkę, no nie? Bo bardzo mi się to zestawienie podoba, no nie?
ja widziałem u nas na kanale na YouTubie jest ankieta odnośnie, powiedzmy, kto wygra i tak dalej, ale to mniejsza o to, bo liczba głosów jest porażająca, bo tam jest bodajże z 10 tysięcy głosów.
O, widzisz, no nawet nie wiedziałem, że taka ankieta jest.
Podeślę ci <laughs> przy okazji.
Spoko. Oddam na siebie głos, bo pewnie tam jest przewaga na Daniela na pewno duża.
No, ale wiesz, że to są tylko ankiety, tak?
Nie, no tak, ankieta ankietą, no ale to świadczy o popularności tej walki, że jest odbiór dobry.
To w takim razie, żeby to było na miarę Adamek kontra Chalidow, żeby taki pojedynek gdzieś tutaj popularnością, tak?
Myślę, że przebije to. Popularnością i efektywnością i bo będzie naprawdę na co popatrzeć.
Jakbyś mógł to powiedzieć do kamery, nasza walka.
Nasza walka, moja i Daniela Omielańczuka, przebije walkę Mamed Chalidow, Tomasz Adamek. Uwierzcie mi to.
Kurde, nie mam lepszego tytułu, bym nie wymyślił. <laughs> Dzięki wielkie.